Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy speedruna z losowym widzem z nowych subskrybentów. No i potem... Ej. <laughs> Dobra, nieważne widzowie. I już tam widać wioskę, jak zwykle. Nie wiem, jak to jeśli jest, że zawsze na starcie gdzieś jest wioska. Jak nowi subskrybenci też mogą zostać wybrani, tak jak ten oto widz, którego imienia nie znam, bo mi nie napisał na czacie. Bo on nie umie się odzywać, pewnie potem się nagle odezwie, nie wiadomo kiedy. Dobra, ty idź do jednego, ja idę do drugiego, okej? Bo chyba gdzieś widziałem ten city, pamiętam, że chyba są kowale. Dwa aż. No, są dwa, let's go widzowie. Dobra. Okej, biorę wszystko, co potrzebne, co się przyda. Ten obsydian się przyda na walenie na łóżka. Widz mnie słyszy, ja go nie. No. Ej, dobra, to może pozbieraj łóżka na ten. I daj mi to żelazo, co było w skrzynce, bo jakieś na pewno było. Ja skraftuję ci klatę, bo mi jest niepotrzebna. Gdzie jesteś? A tu, dobra. Dobra. Zabijesz golema, czy ja? Mogę ja. Chyba nie. Możesz na czacie napisać. Ja? A, czyli zabijesz. Okej. Jeszcze nie chcesz, to ja mogę, no. Wiesz co zrobić. Wiadro i ten, i tarczę dla nas. Jak tyle będzie. Oby było. Dobra. No. Lecimy, robimy crafting. Robimy szybko patyki, tą klatę. A nie, nie musisz robić tarcz. Tylko wiesz, tylko wiadro. Jak będzie 5, no to coś jeszcze tam zrobisz. Oczywiście. Coś jest zawsze ważne. Coś się zawsze przyda. Tyle masz pewnie celownika. Bo po co ci na 4 ja, bo postawiłeś chyba tam blok, bo gdzieś tu cię widziałem. Tylko nie wiem gdzie. Gdzie ty jesteś? W ogóle.
Ale ja cię nie widzę. Co jest? A dobra, tam jest. Co jest? Wynik był taki niewidoczny. Zwaliłeś? Dobra, daj, ja zrobię. Ja mam crafting, ja zrobię ten. Żelazo. Daj żelazo. Aha, klata. Jeszcze zapomniałem o klacie. Dobra, super. Idealnie. Jedno wiaderko tylko możemy. I czekaj. Jeszcze czekaj. Jeszcze masz tą tarczę. Masz tarczę! I mój crafting. Masz tarczę. Rzuciłem ci tarczę. Czekaj, ja też potrzebuję chlebka. Tarczę ci rzuciłem, no. <laughs> A, gdzieś tu był chlebek. Tutaj. No nie mógł wejść przez zagrodzenie, no. To już pewnie sobie zrobię. Ty już pewnie sobie zrobiłeś. Widzę, że zjadłeś, a więc zrobiłeś. Został ci jeszcze ten, jakieś zboże? Bo ja mam tylko 4 bloki. Zaraz 6. No, wiedziałem. Dzięki. Dobra. 18 mam. Ty miałeś tego więcej. Pewnie sobie całe zostawisz dla siebie, chociaż ja mam tylko 16, a ty pewnie masz jakieś 33. Jak zawsze. Ja o tym wiem. Bo tak zawsze jest. Dobra. Dobra, bierzemy wodę i robimy portal, bo gdzieś tu w pobliżu widziałem lawę. Tam. Sobie ja kiedyś ten seed widziałem i po prostu pamiętam to na pamięć. Więc się nie dziwcie. To po prostu pamiętam. Dobra. Oby mi wyszło, widzowie, kibicujcie w komentarzach. Pyk, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery nawet zrobiłem. Pyk.
Lepiej to wykopać. Bo ja się nie znam. O! O! Wyszło. Elo mordo, elo. Zaskoczony, że to ciebie wybrałem? No. Umiesz robić tak portal? Tak se. Tak se, czyli wolno? O to chodzi. O, wyszło. No. Kiedyś też. Creeper też. Mam tak samo. No, na trening, czyli mistrza. Dobra. Chwila, bo muszę tam sięgnąć. Jest. A tak mógłbym zacząć całą budowę. No i jest portal. Ej, no tylko spróbuj. No nie rób, bo nie mogę budować. Ja ci zaraz wrzucę, to ci wrzucę do lawy. Dobra, jak to się robiło. Przestań. Tragedion. No. Tutaj się podpala. Tu. Chodź, chodź, chodź. Chodź. To jest normalna sytuacja.
Aha. O. Podpalaj się dalej. Nie będziemy tu czekać cały dzień. Nie rób. Oj. Co jest? Czemu to się nie podpala? No i zginąłeś. Co to się właśnie stało? No tak jakby powinno tutaj się, jak podpaliło się to ten tego, to się powinno się podpalić się, czy ja się nie znam na Minecrafcie. Robiłeś to kiedyś? Dobra, tam jest widzę. Tak, tylko z boku się podpal. Jest! Zrobiłem! Nie wchodź! Jeszcze nie wchodź. Z kim się ty się bijesz? Z szkieletem? Dobra, wchodź. Szybko. <laughs> Nie trzeba, jeszcze nie. Bloki. Trochę bloków nam się przyda. Dobra, 5 wystarczy. Dobra, chodź, chodź. Uważaj, bo teren czysty. Ej, w takich miejscach zawsze jest tam forteca. Ja mam po prostu takie doświadczenie, że ja takie struktury, gdzie... No nie wytrzymam teraz. To nie w nas. Płomyki. Gaz. Uważaj, ma otwarte usta, może strzelić w każdej chwili. O, dobra.
No nie, kolejny, inny. Uważaj! O nie, tylko nie ten debil. Ja to miałem mało HP, zapomniałem. No. No dobra, widzowie. Zbierzemy te trzy i zaraz was zawołamy. Najlepiej całe sobie. O, no i creeper, no. Nie, dobra, widzowie, czekajcie, bo nie chcę wam po prostu psuć zabawy z oglądania nas. Widzowie, pomocy, mam pół HP. Wszystko mnie goni. No. Creeper. Nie goni mnie ty mały bydlak. Zostaw mnie. No co? No widzowie, to za scam. No widzowie, co to miało być? Widzieliście to? Czemu? Od kiedy pająk atakuje przy starcie, przepraszam bardzo? Nie, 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 widzowie, nie. To się tak nie skończy, widzowie. No oj, oj, oj. On w nederze, widz jeszcze w nederze zginął. To jest, widzowie, jest na tragedia, no. Dlatego nie chciałem, żebyście to oglądali. Ale wiecie co, lepiej pokażę wam, jak się męczymy. To, ale za to zasubujcie. To będzie. O, tam jest portalino. A przy drugim portalino, który nie jest dokończony, są moje itemy. Tam, przy tamtym portalino mi chodzi. Najlepszym sposobem chyba byłoby pójść teraz spać. Ale nie, my się nie podamy. Au. Au. Ja idę spać. Ty też lepiej idź. Bo pewnie zginiemy inaczej. Przez te potwory upośledzone, które się bić nie umią, a nas. Creeperino, no nie no. Panie Creeperino, tak nie wolno. Creeper, odsuń się. Wszystko teraz chyba bije przez tarczę. Jest jakiś prima primus. Oj, oj, wkurzył się widz. No to niestety będę musiał sam.
Widzowie, idę do Netheru, jak zginę, to kończę, bo mi też już nerwy puszczają. Co jest? Czemu mnie bije, jak nawet nie wyszedłem jeszcze? A nie, to mnie nie bije. O, ale jest. O, Dream, Dream On! Kua. To jakieś śmieci, nie wiem kogo. A, Adama. Znaczy nie Adama. A! No kur...